Bóg oświadcza, że na horyzoncie pojawiają się znaczące ulepszenia. Twoja częstotliwość wibracji wzrasta z każdym afirmatywnym wyborem, odblokowując nowe wymiary Twojego nieograniczonego potencjału poprzez zdyscyplinowane działanie. Teraz jest odpowiedni moment, aby zintensyfikować swoje zaangażowanie w pozytywne nawyki, pilnie realizując swoje aspiracje krok po kroku. Dzisiejszy dzień jest nowym początkiem, aby wznieść się wyżej i potwierdzić swoją osobistą moc. Skoncentruj się na stopniowych ulepszeniach mentalnych, fizycznych i duchowych. Idź obok mnie, gdy twoje serce szuka towarzystwa, opieraj się na mnie w potrzebie i chwyć mnie za rękę, gdy czujesz się zagubiony i samotny. Wiedz, że jestem zawsze obecny, nigdy nie jesteś odizolowany, cuda, obecnie niewidoczne, rozwijają się. Zaufaj magicznej energii, która wkrótce się ujawni. Twoja dyscyplina, wewnętrzna praca i pozytywne nastawienie aktywnie materializują te cuda. Energia, którą emitujesz do świata, odwzajemni się na Twoim progu, Twoje myśli, słowa i działania kształtują Twoją przyszłość. Masz pełną kontrolę nad swoją rzeczywistością, wybieraj mądrze, Twoja podróż jest na dobrej drodze, kochaj siebie bardziej, zwiększaj wdzięczność i przywracaj wiarę. Każdy aspekt Twojej duszy jest pielęgnowany, regenerowany i uzdrawiany. Odrzuć wszelkie perswazje umysłu sugerujące inaczej, znajdujesz się obecnie w błogosławionym królestwie, Twoja obecna energia jest tak głęboko zanurzona, że Twoja przeszła jaźń jest zmuszona odejść, umożliwiając wzrost i spokój. Zagłusz negatywność, dostrajając się do łagodnej melodii intuicji. Wszechświat ma ostateczny głos. Jak powiedział kiedyś Jezus, ja jestem światłością świata. Przyjmij to boskie przewodnictwo, ponieważ podążając za nim, unikasz chodzenia w ciemności i zyskujesz światło prowadzące do życia. Zastanów się nad przypadkami, w których utorowałem drogę, gdy wydawało się to niemożliwe. Skup się nie na problemach, ale na mnie, Twoim niebiańskim Ojcu. Twoje myśli i medytacje dyktują rozwój Twojego życia, obiecuję przyszłość, która jest wspanialsza i bardziej satysfakcjonująca niż przeszłość, odpowiadając na Twoje modlitwy obfitymi błogosławieństwami. Nadszedł Twój czas, wrota niebios otwierają się, by obsypać Cię błogosławieństwami. Niespodziewane błogosławieństwo, które wkrótce otrzymasz, jest kulminacją cierpliwości, pokory i wiary.
Przygotuj się na cud, który zmieni Twoją ścieżkę dla większego dobra. Twój niedawny rozwój może przynieść głębokie i satysfakcjonujące rezultaty. Przygotuj się na znaczny awans i obfitość radości, która będzie promieniować na ludzi wokół Ciebie. Twoja gotowość i otwartość zapoczątkują transformacyjny rozdział. Ten tydzień oznacza początek okresu wypełnionego bezwarunkową miłością, obfitością finansową i cudownymi przełomami. Listopad obiecuje znaczące błogosławieństwa i ważny przełom, prowadzący do rozdziału ozdobionego osiągnięciami, miłością, radością i nowymi początkami. Twoje wymarzone życie jest w zasięgu ręki, codziennie okazuj wdzięczność, każda chwila musi być przyjęta, rzutując pozytywność na atmosferę. Magia płynąca w Twoich żyłach jest Twoją własnością. Ten tydzień będzie jednym z najlepszych, przyciągając miłość, pieniądze, obfitość i wolność finansową. Odblokuj genetyczny kod bogactwa i bądź świadkiem zmiany życia z finansowych zmagań na dobrobyt. Aktywuj go już dziś, sprawdzając poniższy link. W tym miesiącu czekają na Ciebie boskie połączenia i transformujące doświadczenia, które podniosą Twój umysł, ducha i ciało. Nieczystość przekształci się w rozgłos, ukazując światu Twoją wielkość, Twoja pracowitość, wierność i honor doprowadziły do tego momentu. Przygotuj się na wzrost znaczenia, wpływów i dochodów. Kurtyna wkrótce się podniesie, ujawniając prawdziwą istotę tego, kim jesteś. Zaufaj nieskończonej mądrości wewnątrz, masz zdolność do tworzenia życia, którego pragniesz. Przyjmij nowe możliwości z ufnością. Ponieważ jesteś na drodze do przekształcenia marzeń w rzeczywistość, niesamowita, zmieniająca życie okazja czeka na ciebie już wkrótce. Zasługujesz na wielkość i jesteś godny wszystkich pozytywnych doświadczeń, które życie ma do zaoferowania. Uwolnij przeszłość i odpuść, pozwalając transformującym ogniom wyeliminować wszystko, co ci nie służy. Błogosławieństwa obfitości, miłości, jasności umysłu, wewnętrznego spokoju, uzdrawiającej energii i duchowego wglądu wkraczają w Twoje życie. Bądź otwarty na przyjmowanie, oglądając to wideo bez pomijania, a na koniec dzisiejszego dnia dołączę dla Ciebie sekretną modlitwę.
Pamiętaj, że maleńkie ziarenko wątpliwości może przeszkodzić wierze, więc trwaj mocno w przekonaniu, że Bóg pracuje dla ciebie, nie pozwól, by zwątpienie zagościło w twoim sercu, ponieważ ma ono tendencję do wzrastania. Strzeż się frustracji, ponieważ może ona zrodzić wątpliwości. Przyjmij nowy rozdział, poddaj się nadchodzącym zmianom i powitaj nowe doświadczenia, lekcje i wolności. Twoje nowe życie czeka, wkrocz w nie z pragnieniem i wiarą. Wykorzystaj swoją moc i idź naprzód, pozytywne zmiany są na horyzoncie. Nadmierne myślenie, czarne myśli i wątpliwości opuszczą teraz twój umysł, jasność zastąpi dezorientację, a pokój, miłość i spokój wkroczą do twojego życia. Byłeś silny wystarczająco długo, bądź otwarty na nadchodzące błogosławieństwa. Nawet z wiarą tak małą jak ziarnko gorczycy, możesz przenosić góry, potwierdź to, jeśli otrzymasz tę deklarację. Bóg zapewnia cię, że pomimo tego, że inni życzą ci krzywdy, On szuka twojego dobra. Obiecuje zastąpić lata, które zamieniły się w popiół, koroną zwycięstwa. Zwycięstwo nad tym, co straciłeś, jest gwarantowane przez Boga. Bądź błogosławiony i zachęcany, gdy zjednoczysz się z Bogiem. Oprócz bycia w zgodzie z Bogiem, wybieraj właściwych ludzi w swoim życiu, otaczaj się tymi, którzy pomogą ci wypełnić twój potencjał dany przez Boga i unikaj negatywnych, toksycznych wpływów. Przeszkodą na twojej drodze mogą być ludzie, którym pozwoliłeś towarzyszyć. Uważaj na słowa, w które wierzysz w swoim życiu. Nie wątp w Bożą łaskę w swoim życiu podczas burzowych okresów, często objawia się ona jako ciężar, zanim objawi się jako błogosławieństwo. Burza kształtuje i formuje cię do błogosławieństw, które wkrótce zostaną ujawnione. Uwolnij się od zmartwień, jesteś chroniony, a za kulisami trwa uzdrawianie, uwierz w otaczające cię wsparcie, nie zastanawiaj się zbytnio nad tym, jak i kiedy coś się wydarzy. Zaufaj, pozwól i uwierz w siebie. Bóg zamieni popiół na piękną koronę, jeśli ufasz Bogu. Módl się ze mną, Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie w modlitwie, uznając Twoją moc i mądrość. Szukam przebaczenia za wszelkie złe myśli, słowa lub czyny. Obmyj mnie z grzechów i daj mi siłę do życia w posłuszeństwie, pomóż mi przezwyciężyć strach i zniechęcenie, zastępując je odwagą i wiarą. Przyznaję, że jestem od Ciebie zależny.
Wzmocnij mnie, abym z wiarą stawiał czoła wyzwaniom. Nie chcę, aby nieposłuszeństwo lub strach pozbawiły mnie błogosławieństw, obdarz mnie odwagą w każdej sytuacji. Poddaję się Tobie, prosząc w imieniu Jezusa. Amen. Wyrażam moją miłość do Ciebie, Jezu, i zachęcam wszystkich do wspierania naszego kanału poprzez subskrypcję i włączenie powiadomień.